Witam, z tej strony Nero, a to jest kolejny odcinek naszej serii Sonic the Hedgehog trzy and Knuckles. Oh yeah, witam was ludzie. Ym, tak. Teraz wytłumaczmy sobie parę spraw, o których nie powiedziałem, jak grałem z Dolakiem, ponieważ e, był Dolak, dlatego <laughs> możliwe. Nie wiem, po prostu zapomniałem o tych rzeczach. O Jezu. Ja lama. Dobra. Grę. Nie będę przechodził ze szm- e, zdobywając szmaragdy chaosu, ponieważ najnormalniej lamiłbym wtedy, więc nie zrobię tego. E, tak. Jak widzicie, gra teraz ma nowe tło. Znaczy te paski e, za- zastąpiło e, cza- czarnymi paskami. No, Tails nam zaraz tutaj umrze. A, ma pecha. Au. Giń. Dobra. Wow, wow, wow. To zaraz umrę. Um, o, dobra. O. Pięknie. Mamy shielda. Sweet. E, tak. To jest... E, to, to jest kolejny poziom oczywiście. E, ogólnie to nie mam co komentować, po prostu nie wiem. Gramy. Te. Wróciłem już w ogóle od Dolaka, bo byłem u niego. E, na, nareszcie, szczerze powiedziawszy. Wszędzie dobrze, ale w domu najlepiej. Tak. Giń. Dobra. Ten poziom jest super. Ten poziom mi się podoba. Chociaż jest wodnym poziomem, to akurat on mi nie przeszkadza. No giń. Dobra. Ogólnie dzięki temu e, bańk, e, bańkowemu shieldowi e, nie zabraknie nam powietrza. O Jezu.
Fuck. Mój super czadowy sh-, sh-, shield. Kurde. Dobra, kit. Przeżyjemy chyba jakoś bez niego. Da. Tam mieliśmy właśnie y, bonus stage, ale jak mówiłem, nie, nie chcę szmaragdów. No nie chciałbym, ale wolę nie przychodzić, bo będę lamił. Okej, ten boss jest no prosty. I teraz trzeba w niego napieprzać. Napieprzaj, Sonic, dobrze, jej. Jak widzieliście, był łatwy. Oh yeah. Okej. Pierwszy akt mamy za sobą. Sweet. Dobra. Akt drugi, HydroCity Zone. Naparzamy. Teraz będzie nas goniła ściana. Więc musimy uciekać. Jej! Jesteśmy tacy fajni. Dobra. Okej. I uciekliśmy przed ścianą. Eee, dobra. Jest dobrze, <laughs> ludzie. Ucieczka przed ścianą zaliczona. Fuck. A co to? Jej, przyspieszenie! Przyda się. Ogólnie wstępnie dwudziestego ósmego mam pojechać gdzieś ze swoim tatą, ale wstępnie, więc jeszcze nie wiem. Ale w razie czego jakbym wiedział, czy mam jechać, czy nie, to oczywiście powiadomię was o tym. A, fuck. Sweet. Do góry. No żeż kurde. Mamy zero ringów, ludzie. Um, więc może być źle. E, ringi, ringi. Kurde.
Okej, pięknie. Lecimy z koksem. Jej! Jeździmy po wodzie. Jeździmy, co? Biegniemy. Okej. O, o, no, no nie, <laughs> serio! No nie, Sega, <laughs> już cię nie wiem, nie lubię. O, dobra, jestem. <clears throat> Serio. Ja to chcę. Dziękuję. Oh yeah. To się przyda. Ach, ta muzyczka. Fajna jest. Mnie się podoba. W ogóle też możecie zauważyć, że jest nowe intro przed tym. Takie nowsze, takie jakby retro. Akurat do serii właśnie retro. I outro też będzie inne, więc się przeszykujcie na nowość. Ale outro też jest to takich właśnie retro, bo to nie będzie moje ogólne. Wow. No dalej. Dobra. I jedziemy dalej. Znowu biegniemy po wodzie. A tu jest special stage. Nie chcemy special stage'a. Bo ja zrobię ogólne zakończenie be, bez Super Sonika, który nie jest prawdziwy. Ale ja będę chciał, ale będę chciał wam pokazać prawdziwe zakończenie. Ech, wal się, Knuckles. Czemu on nas tak nie lubi? Kurde. Okej, mamy bossa. Eggman! Doktor Ivor Robotnik. Genius! Fuck, fuck, fuck! Jezus, zapomniałem, jak się z nim walczyło. Dobra, już wiem, już wiem. Ludziska, jestem, bezpie- jestem bezpieczny. Zginiesz, robotniku. Czym on rzuca jakimiś bombami chyba?
Fuck. Ha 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 ha. Lol, Tails się dał. Nic mu się nie stało. Jak zwykle. <laughs> Dzień jak co dzień. Tak. Tak wygląda każdy dzień z Sonika. On traci milion ringów. Tails raz dostanie i mu się nic nie stanie. E, tak. Tails jest nieśmiertelny, no cóż zrobić. Fuck, no nie! Dobra. Ech, robotnik. I te jego głupie plany. Fuck. No nie! Serio? Można to stracić ringa? O Jezu. Fuck. Niedobrze. Dobra, dobrze wiedzieć, żeby nie uderzać w tamto gunwo. Ale teraz mamy ringów, ludzie! No nie. Niedobrze. Fuck. Dobrze Tails! Jej. Jupi. Udało się. Sonic got through Act two. Oh yeah. Time bonus. Okej, Marble Garden Zone. Ale to w następnym odcinku oczywiście, więc ja jestem Nero. To był dla was dzisiejszy odcinek Sonic trzy and Knuckles. Mam nadzieję, że wam się on podobał. Dziękuję za oglądanie i na razie. Do zobaczenia. Pa, pa.